Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam! Piach, żwir i cement nie straszne nam. Boba lubimy, nie jest sam. Przez cały dzień robota wre. Bob z przyjaciółmi do pracy się rwie. Bob budowniczy wszystkiemu zaradzi. Bob budowniczy nie jest sam. A przy muzyce, gdy przerwę masz, by czas umilić, śmiej się i tańcz. Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam! Kicia i rybka. Tylko spokojnie, no wiesz, ale ty jesteś śliska, uspokój się.
Dzień dobry, przyjaciele.
Cześć, Marto.
Dzień dobry, Marto. Gdzie jest Bob?
Jeszcze w domu.
Z kimś rozmawia.
Nic ci to nie da i tak mi nie ucieknie. Ach ty. O!
Bob? <laughs> Co ty tam robisz?
O, dzień dobry, Marto. Pomyślałem, że powinienem wreszcie wyczyścić akwarium, ale złota rybka jest innego zdania.
<laughs> Właśnie widzę.
O, rety! Która to już godzina?
Jedź już do pracy, ja sobie poradzę. Do zobaczenia.
Dziękuję, Marto.
Tak jest, Kiciu. Najpierw powinnam załatwić sprawy biurowe, a potem razem wyczyścimy akwarium.
No, witajcie. Nie marnujmy czasu, bo czeka nas dużo pracy.
Świetnie!
Tak będziesz pracował, spychaczu i betoniarka i walec.
Czy damy radę?
Tak, damy radę.
Bob, czy mogę już mieszać?
Tak, mała, bierz się do pracy. O, coś takiego. Zapomniałem o cemencie. Spychaczu, musisz wrócić do firmy i przywieźć kilka worków cementu.
Już jadę, Bob.
Tylko pośpiesz się, bo mamy dziś mnóstwo pracy.
Łap dźwigu! Ha, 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 ha.
O, o, o. No chodź tu, rybko. O, nareszcie. <laughs> Popływasz sobie w wiaderku.
Z drogi! O, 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 o.
O,
O! O!
O, nic ci nie jest, Spychaczu?
Na szczęście nic. Marto, bardzo przepraszam. Bob przysłał mnie po cement i kazał się śpieszyć. Pośpieszyłem się chyba za bardzo i nic mu nie mów, dobrze?
O, Spychaczu, Bob to zrozumie.
Tak, ale jest mi trochę głupio.
Ale to się mogło przytrafić każdemu. No dobrze. Cóż robić? To się da łatwo naprawić. Trzeba wykopać stary słupek i wylać całkiem nowy fundament z cementu.
O, cement! Przecież przyjechałem po cement. Dziękuję, Marto. Na <laughs> razie!
O, brawo, Walcu, dobra robota.
Naprawdę? <laughs> Droga jest płaska jak naleśnik. <laughs>
W porządku, można jechać. Teraz bierzemy się za stary garaż. Słucham, budowniczy Bob. <laughs> Ha, witaj, Marto. Jasne, oczywiście, że tak. Na razie. Betoniarko, mogłabyś pojechać do Marty? Potrzebny jej beton.
Już jadę.
Aha, i powiedz koparce, że czekam na nią przy starym garażu.
Powiem jej.
Po co Marcie potrzebny jest beton?
Teraz, dźwigu, przyszła kolej na ciebie.
Na mnie?
Postaraj się wyciągnąć ten stary słupek z ziemi.
Myślę, że dam radę. Na pewno mi się uda.
Brawo, udało się, dźwigu! Och, dobrze. Zanim przyjedzie betoniarka, zrobię sobie filiżankę herbaty.
Cześć, Marto, już jestem. O, co się stało?
Co? Po prostu wypadek. No ale skoro przyjechałaś, zaraz to naprawimy. Trzeba nalać cementu do tej dziury i umocować słupek.
Świetnie, to da się zrobić. Mam jeszcze sporo cementu. O, jeszcze coś. Bob czeka na koparkę przy starym garażu.
Dobrze. Dźwigu, możesz zastąpić koparkę?
Tak, chyba tak.
Do zobaczenia!
Uff, ale to ciężka praca. Czy możesz mi pomóc, koparko?
Ależ bardzo chętnie.
Ojej, spójrzcie, co znalazłem. Ten garaż musiał być naprawdę bardzo stary. Mam pomysł.
Gotowe. Trzeba jeszcze tylko przykręcić dach do nowego słupka i poczekać, aż beton całkiem stwardnieje. Halo? O, cześć, Bob. Tak. W porządku. Tak, oczywiście, przyślę ci go. Dźwigu, zawieziesz to do starego garażu?
<laughs> Mogę zawieść, ale co to jest?
Bob znalazł starą pompę do paliwa, chce ją włożyć do pudełka i gdzieś schować.
Myślę, że sobie poradzę.
Och, już. Po robocie.
O, witaj, dźwigu. Dzięki. Chyba będzie w sam raz. Podjedźcie bliżej, pora już wracać.
Mam nadzieję, że Marta zdążyła.
Nie martw się.
Cześć.
Jesteśmy.
Witajcie, kochani!
O, świetnie, Marto. Bardzo dobra robota.
Jaka robota? Spychaczu, o co tu chodzi?
Miałem mały wypadek.
Ale to nie była jego wina. Ptaszek sędziował nasz mecz, a spychacz...
<laughs> Chciałem ominąć ptaszka i złamałem słupek. Przepraszam.
O, <laughs> nie musisz mnie przepraszać. Nie zrobiłeś tego naumyślnie. Ptaszku, nic ci nie jest? O, Marta zdążyła wszystko pięknie naprawić. Widzisz? Jest jak tamten, a nawet lepszy.
O, Kiciu i ptaszku, zapomniałam o biednej rybce. Och, co za mądra kotka. I jaki mądry ptaszek. <laughs> Ach, przez to całe zamieszanie ze słupkiem zapomniałam, że miałam czyścić akwarium. Ale Kicia i ptaszek mi o tym przypomnieli.
Proszę, pływaj, rybko. Masz czystą wodę w akwarium. Podziękuj Marcie.
Kiciu, jesteś taką mądrą kotką, że zasłużyłaś na wyjątkowy przysmak. Masz ochotę na szpinak?
Kiciu!
Wersja polska, telewizyjne studia dźwięku w Warszawie.